Cześć, nowy odcinek kanału Muzyka na Widelcu. Premierowo krótka relacja z ostatniego festiwalu Black Silesia Open Air. Zapraszam serdecznie. Na mojej stronie facebookowej również ukazała się niedawno relacja z tego wydarzenia, więc jeśli ktoś woli przeczytać, to zapraszam. A ja pozwoliłem sobie nagrać kilka słów, no bo uznałem, że nie każdy śledzi facebookowy profil, a kapele, które zagrały na tym festiwalu, no zasługują chociaż na to, żeby po jednym symbolicznym zdaniu się odnieść do tego, co zaprezentowały w Grodzie Rycerskim w Byczynie, w sumie w Biskupicach, ale to bardzo blisko, więc generalnie raz jest Byczyna, raz jest Biskupice, ale mm, summa summarum jest to bardzo klimatyczna miejscówka nad jeziorkiem, e, bez ławek, bo e, hasło festiwalu brzmi Never fucking relax, więc nigdzie nie można było usiąść, no oprócz tych miejsc, które były wewnątrz grodu, e, były takie ławy, które no, imitowały jakby małe trybuny, tak? Ale poza grodem, e, przy gastronomii, przy mm, stoiskach z płytami, nigdzie nie było ławek. O, chyba po to, żeby właśnie nie zamulać z żarciem, z browarami, czy z jakimś innym napojem. Po prostu dwa dni miał być młyn pod sceną, miał być metal, no i był. W piątek trafiłem na Black Silesię razem ze znajomymi około piętnastej trzydzieści, bo o tej godzinie miał zacząć show swój Bombarder. Pierwszy raz poza granicami Bośni i Hercegowiny, poza granicami Bałkanów. To aż się w głowie nie mieści, trzydzieści cztery lata, no, czekali, żeby zagrać gdziekolwiek indziej koncert. Jechali tysiąc kilometrów, ponad tysiąc kilometrów, żeby zagrać dla prawdziwych maniaków metalu właśnie w Byczynie. No i koncert był fenomenalny. Jeśli chodzi o warunki, pełne słońce, ale nikt się nie przejmował temperaturą, ani tym, że istnieje ryzyko udaru czy czegokolwiek. Z głośników sączyły się, sączyły, wystrzeliwywały solidne strzały, speed thrash metalowe, takie granie w stylu powiedzmy wczesnego Sodom, e, pomieszane z naszym polskim katem. Tak. Pełna energia na scenie, oddanie sprawie. E, gitarzysta nawet wyskoczył z gitarą w młyn, także tutaj była pełna euforia, pełne zdziczenie, szaleństwo, wścieklizna, także pierwszy koncert, już pierwszy strzał w pysk.
Potem na scenę wszedł Doombringer z Kielc, nasz polski. Długo też tego koncertu nie oglądałem, no tyle co gdzieś tam e, stanąłem pod sceną. No był to taki, takie granie trochę defowe, trochę, trochę blackowe. Mm, takie klimaty dość, dość ciekawe, no ale też e, troszeczkę się oszczędzałem. Długo nie oglądałem e, koncertu e, Doombringer, no bo za chwilę miał grać, no właśnie, Omen. No, pionierzy amerykańskiego power heavy metalu dali świetny koncert, energetyczny, oparty setem w sumie na trzech pierwszych albumach, więc no czego chcieć więcej. Świetna forma mm, instrumentalna, świetna forma wokalna, także tutaj no ciężko nawet coś więcej mówić, no kto nie był, niech żałuje, naprawdę kapitalnie e, grająca kapela, e, mimo że ze składu starego został tylko gitarzysta Kenny Powell, e, no ale mm, no ciężko by było, żeby e, J D Kimball śpiewał, no niestety zmarł w dwa tysiące trzecim roku, więc jak to pisał pewien pisarz e, znany w środowisku metalowym na swoim e, Facebooku, no nie dało się go w żaden sposób namówić na to, żeby zaśpiewał w Byczynie. No ale summa summarum koncert świetny, energetyczny, no pff, ciężko mi tutaj coś jeszcze zebrać myśli, no bo, no bo kurczę, nawet po tygodniu, prawie tygodniu po, po wydarzeniu, no cały czas dźwięczą mi w uszach takie strzały jak The X-Men, e, Death Rider, e, czy tam e, Don't Fear the Night, no świetnie zadedykowany e, właśnie e, byłemu e, wokaliście zmarłemu, także super, wszystko e, na tip-top, świetne brzmienie, świetna energia, e, no czego tutaj mówię, chcieć więcej, naprawdę kapitalne, kapitalne granie. Po Omen zagrał na scenie niemiecki e, Desaster, taki blackthrash, e, ludzi się zeszło, mm, nienasycenie, wciąż metal, wciąż młyn, never fucking relax, e, i tak właśnie było. Desaster skopał dupy, no tym oczywiście, którzy te dupska e, chcieli mieć skopane. Mm, troszeczkę Odpoczywałem po, po Omenie, no też wiadomo, słońce nadal prażyło, chociaż już trochę mniej, bo już taka godzina, ale była lekko obsuwa, więc w sumie wszystko się przyciągało. No ale, ale świetnie też wypadł. Trzeba oddać, że, że koncert naprawdę, no może nie czekałem na niego z wypiekami na twarzy, ale słuchało mi się bardzo przyjemnie i Desaster naprawdę pokazał klasę. I zresztą tak jak każdy występujący zespół był takim swoistym headlinerem dla tych, którzy właśnie czekali na niego. Po Desaster miał grać Destroyer sześćset sześćdziesiąt sześć, natomiast zamieniono miejscami z Death Worship, projektem kanadyjskim gościa, który chwilę grał w Blasphemii, także ultra kult, ultra diabeł, ultra e, ucinająca łeb ściana dźwięku. E, zabrzmieli bardzo przyzwoicie, bardzo przekonująco, nie moja bajka, ale koncert był udany, zresztą pod sceną, no non-stop e, młyn, także wszyscy zadowoleni. Mm, wielu ludzi też czekało właśnie na ten występ. Później, no cóż, po Death Worship tutaj muszę nadmienić, że stała się rzecz legendarna. Pierwszy raz w Polsce i to na dwa koncerty pojawił się kanadyjski speed metalowy Exciter, absolutna legenda tej muzyki i to w dwie trzecie oryginalnego starego składu, czyli Dan Bichler na perkusji i wokalu, Alan Johnson na basie i Daniel Decay jako ten młody, wnoszący wiele entuzjazmu gitarzysta, który odnalazł się fenomenalnie. Zresztą dwa koncerty były no torpedujące wszystko, co się tutaj w okolicach znajdowało. Piątkowy wieczór miał być taki show przekrojowy, sobotni, nazajutrz mieli zagrać pierwszy raz w historii swój debiut Heavy Metal Maniac w całości. Ja o tej płycie wspominałem już na kanale, także e, warto odnaleźć sobie i, i, i jeśli ktoś się nie kojarzy. A co ja więcej mogę powiedzieć? No, wchodzili na scenę, było już dosyć ciemno, pod sceną No, bardzo, bardzo sporo e, ludzi. Exciter dał świetny koncert, energetyczny, e, perfekcyjny w każdym calu. E, lecieli bez litości, e, rozpędzeni do granicy możliwości, e, kondycyjnie po prostu forma idealna. Bichler, mimo że pozował do zdjęć, wydawał się takim starszym panem, ale tłukł w gary, no, niczym podłączony do agregatu, także można sobie tylko wyobrazić, jaka moc e, z tej perkusji wynikała. Tutaj był czysty amok, Johnson z D K M z przodu, e, też pełna symbioza, e, kurczę, pięknie się to oglądało, pięknie się tego słuchało, e, prawdziwa speed metalowa maszyna, totalne, de, totalna dewastacja, totalne zniszczenie, po prostu byłem e, wystrzelony w kosmos, e, naprawdę, e, no, ciężko mi znaleźć słowa, żeby opisać to, co czułem, słuchając na żywo pierwszy raz w historii, pierwszy raz w Polsce e, Exciter, no mm, po prostu e, pff, eksplozja, e, no ale wszyscy byli szczęśliwi, zadowoleni, amok pod sceną, e, młyn na najwyższych obrotach, także piękny koncert, a na zakończenie setu jeszcze cover Motorhead Iron Fist, który e, po prostu miał dać e, dużo szczęścia, dużo zabawy, no i z zaproszeniem na sobotę e, panowie zeszli ze sceny. No a na koniec e, przy e, tle księżyca, przy tle e, czarnego już nieba jak smoła, e, weszli na scenę Australijczycy z Destroyer sześćset sześćdziesiąt sześć i zdetonowali e, swój set, e, dobijając wszystkich tych, którym wydawało się, że jeszcze siłę mają, ale tak zabójcze strzały leciały ze sceny, że po prostu e, chwila, moment, poskładali, byli wszyscy.
Gather round me, all my friends. Raise the banner, raise from hell. Get to stop to find the fight. We will stop to see the light.
I shall was running away.
Można powiedzieć, że ci wytrwali do końca, nie dali się złamać, ale metaforycznie można powiedzieć, że ululali wszystkich. Naprawdę kapitalny show. No, w kuluarowych rozmowach można było usłyszeć, że to były zadatki na naj, jeden z najlepszych koncertów w ogóle Destroyer sześć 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 w Polsce, także no, o czymś to świadczy. Ja też tam jakimś wielkim fanem tego zespołu nie jestem, ale szanuję to, co zobaczyłem na scenie. No, naprawdę super szacunek dla e, sympatycznych Australijczyków za to, że złoili dupy po prostu bez żadnej taryfy ulgowej, bez żadnej kalkulacji. Weszli, e, zrobili co trzeba, bawiąc się przy tym dobrze, no i rozkręcając do czerwoności już publiczność i e, no i cóż, zamknęli idealnie piątkowy, e, piątkowy dzień, jeśli chodzi o muzykę, bo na polu namiotowym impreza jeszcze trwała. My ze znajomymi wracaliśmy e, do Konina, a w sobotę pojawiliśmy się ponownie. Sobota zapowiadała się nie mniej mocarnie od piątku, więc no wiadomo, never fucking relax. Więc nie ma relaksu, nie ma odpoczynku, metal młyn, long live the loud, można by było powiedzieć. No i dlatego też dobiliśmy no, na występ krakowskiego zespołu Ragehammer, który w pełnym słońcu zaczynał w sumie ten dzień dla nas, bo jeszcze wcześniej grały dwie kapele, ale sobie odpuściliśmy i, e, przyjechaliśmy na e, początek już koncertu Ragehammer. Ragehammer wleciał do składu za Nocturnal Witch, e, Niemców, którzy się pochorowali na COVID. Zresztą wokalista Ragehammer e, wspominał, że dziękują za możliwość zagrania, dziękują chłopakom z Nocturnal Witch, że się pochorowali. No to oczywiście taka ironia, ale też taka mm, pewność siebie. No zresztą z tego koncertu mm, można by było wywnioskować, że Ragehammer dobrze czuje się na scenie, świetnie radzą sobie, no nawet w takich warunkach jak pełne słońce i bez żadnej, bez żadnej kalkulacji wychodzą i robią swoje. Także świetny koncert na początek dnia. Publiczność jeszcze lekko niemrawa, no wiadomo, w piątek no never, never, never relax, nie? No never fucking relax, więc no już mimo wszystko kiedyś ten relaks był. Niektórzy jeszcze spali, niektórzy chowali się w cieniu z zimnym piwkiem, ale trzeba było dalej iść z programem. Nie ma litości. Cały czas młyn musi pracować, musi się kręcić, dlatego zaraz po Ragehammer zagościł na scenie norweski Deathhammer. Więc można powiedzieć, młot za młotem rozdzielał ciosy. Tutaj świetny show, ekskluzywny polski norweskiej hordy, która przyniosła, przywiozła ze sobą do Biskupic, do Byczyny zgniliznę, śmierć, destrukcję. Także ilość osób pod sceną wiastowała, że będzie ostro i było. Wszyscy zadowoleni, naprawdę świetne granie, oczywiście takie black thrashowe, speed thrashowe, kurcze, non stop, wysokie obroty, świetne granie. Też nie jestem jakimś wielkim fanem, ale tak jak już wspomniałem, każdy zespół był swoistym takim jakby headlinerem, więc nie było słabego koncertu. Tak naprawdę BLACK SILESIA Open Air nie miała słabego koncertu. Zaraz po Norwegach e, wskoczył na scenę e, Ross The Boss, czyli e, legendarny gitarzysta, e, który dziewięć lat grał e, w formacji Manowar. Także tutaj już krew gotowała się w żyłach, znak, e, znak młota, Sign of the Hammer już uszykowany i weszli na scenę Ross The Boss Band. E, oparł ten set e, zespołu na legendarnych kawałkach e, pierwotnego zespołu, pierwszego zespołu e, właśnie Rossa Friedmana. E, trochę ciekawostek, ale też niektóre takie dość przewidywalne kawałki, no ale mimo wszystko świetnie się tego słuchało. Naprawdę forma bardzo dobra. Można się kłócić, czy Mark Lopez, wokalista grupy, e, kaleczył te kawałki, czy też nie. Dla mnie nie. E, można było zamknąć oczy i widzieć legendarną grupę właśnie w jakichś latach osiemdziesiątych i zdawać sobie sprawę, jak muzyka Manowar musiała kopać e, dupy wtedy, kiedy zespół był e, u szczytu swoich możliwości, więc no tutaj bez komentarza, kapitalny koncert, jeszcze trochę słońca, jeszcze trochę takich promieni, które mogły trochę przeszkadzać, ale nikt nie patrzył na takie rzeczy jak słońce. Tutaj calutki czas było grubo, e, wiadomo, może młyn był mniejszy, bo też inna muzyka, ale zabawa przednia, chóralne śpiewy, e, no naprawdę braterstwo metalu, brakowało tylko gaci z bawoła i skórzanych rękawic. No ale cóż, wszystkiego mieć nie można.
Po, yy, Manu, po Ross The Boss Band wchodzi na scenę Exciter ponownie. E, nie wiem, czy nawet nie z większą energią przyłożyli swój debiut w całości. Pierwszy raz w historii. Naprawdę, e, no można tak powiedzieć, wydarzenie. To było wydarzenie. Mimo wszystko e, tak można to było to ująć. Natomiast muzycznie czysta petarda, czysty speed metalowy, e, po prostu mm, wicher, e, no amok totalny. No, oszukałem sam siebie, myślałem, że tak, w piątek byłem pod sceną, <clears throat> był tam no, dosyć duży yy, rozgardiaż, e, no to stanę sobie trochę dalej, zrobię sobie e, zdjęcia z, z dalszej perspektywy, e, no tam wiadomo, oho, intro się skończyło, aż byłem pod sceną i po prostu czysty amok, e, naprawdę set się może troszeczkę powtórzył, no w sensie takim, że grali tego i tego dnia, na przykład Iron Dogs, Black Witch, e, grali też Stand Up and Fight, no ale kurczę, e, to kto by narzekał, no dwa dni z rzędu, pierwszy raz w Polsce legendarny speed metalowy Exciter i ja będę narzekał, że grają drugi raz Iron Dogs, no kurczę, czy Black Witch, no bez przesady, to był, był, bym był wtedy po prostu, no nie wiem, nie mógłbym sobie spojrzeć w twarz w lustrze, naprawdę. A do tego jeszcze pod koniec zagrali e, parę killerów na czele z I Am The Beast, na który też dużo ludzi czekało, naprawdę solidne ciosy i no muszę powiedzieć, że Exciter po prostu rozwałkował na kawałeczki, rozpierniczył, jakbym normalnie łeb wsadził w blender. Naprawdę dla mnie mm, jeden z najlepszych, z tych najlepszych koncertów, czyli wszystkich koncertów e, tego festiwalu.
Tear this place down with your sexy power. Get into the forces of wrong. Break down the walls. Feel the crust. Don't you know it won't be long? Top all the forces. Go to the ground. We're army of soldiers. More than a million strong.
Po tym koncercie no, trzeba było coś zjeść, więc troszeczkę zwolniliśmy, ale na scenie nie zwalniano i właśnie wchodzili wariaci z Finlandii, Impaled Nazarene. E, muszę przyznać, że zaskoczył mnie ten koncert bardzo mocno, świetne granie, e, naprawdę na najwyższych obrotach, w punkt, z takim motorhe-, motorheadowym feelingiem.
mm, poukładane w cudzysłowie, ale mające ze sobą dzikość black metalu, e, nawet taki posmak speed thrashu, więc e, pierwszy raz miałem przyjemność oglądać koncert Impaled Nazarene i muszę powiedzieć, że e, chętnie obejrzę jeszcze, kiedy będą gdzieś w pobliżu albo razem z inną kapelą, która mnie będzie może bardziej interesowała, ale na pewno nie pójdę w tym czasie gdzieś tam dyskutować o pierdołach, więc e, oglądajcie, jeśli macie okazję, Impaled Nazarene, naprawdę e, perfekcyjna rozwałka. No a na koniec outro e, w postaci tematu z czołówki, e, Statek Miłości, e, no to już mówi samo za siebie, jacy to są wariaci. Mogę jeszcze tylko dodać, że w trakcie koncertu dwa razy wysiadło główne nagłośnienie, dźwięk leciał z wzmacniaczy, które są na scenie. O, może ktoś przemycił kropidło, może to sama Bozia pogroziła palcem, że w tej Byczynie, no tutaj już przeginacie panowie i jak to tak można. No ale cóż, pod koniec koncertu już żadnych incydentów nie było. No i e, Impaled Nazarene skończył swoją rozwałkę, e, dając miejsce ostatniej już hordzie tego festiwalu, a ten zaszczyt przypadł e, wrocławskiemu Deus Mortem, kierowanego przez e, Necrosodoma, e, faceta, który wcześniej grał chociażby w Troneum, e, a teraz właśnie prowadzi swój e, band, jeszcze w Azarat się udzielał, także e, doświadczenie jest. No i pokazali, że e, grać umieją, e, był klimat, grali dosyć krótko, ale bardzo zwięźle, bardzo szybko, bardzo pętańczo. W sumie nawet za mocno się <clears throat> do publiki nie odzywali. Dużo dymów na scenie, klimat był, noc, gród, ciemno od ludzi, bo pod sceną jednak kłębili się maniacy, którzy też czekali na takie dźwięki. E, Troszeczkę się ta publika zmieniła, mimo wszystko e, nie wszyscy mieli też siłę dotrwać do tej godziny, także rozumiem e, trudy imprezowania i trudy koncertów, ale Deus Mortem naprawdę fajnie zamknął ten festiwal. Na koniec tylko Necrosodom rzucił, tak by spluwając. Do zobaczenia w piekle i dzięki za koncert. Cóż dodać, cóż ująć, po prostu black metal.
Cieszę się, że byłem, cieszę się, że e, mogłem przeżywać tak naprawdę świetne e, zespoły, świetne koncerty. E, kłaniam się w pas Black Silesia Productions i Michałowi Sabatowskiemu, że zrobił kolejną edycję. No nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z faktu, że nie byłem na poprzednich. E, zawsze coś wypadło, a to po prostu lenistwo, a to coś. Biję się w pierś i po prostu e, no, obiecuję, że na każdej kolejnej, jeśli się odbędzie, a być może jest takie przesłan-, takie przesłanie, bo frekwencja była zadowalająca, festiwal się odbędzie i każda kolejna edycja będzie przynosić metal do wszystkich uszu, oczywiście plugawo i głośniej. Także słuchajcie, kupujcie bilety na Black Silesię, jeśli się pojawi info, że jest, e, i wspierajcie tak szczytną inicjatywę, bo naprawdę e, nie wiem, czym się różni medialnie Exciter od jakichś innych zespołów, które na przykład grają na Mystic Festival, e, no bo dla mnie w sumie niczym, nawet przeskakuje je o głowę. E, kto nie był, ten niech żałuje, a kto był, no być może podzieli moje zdanie, że naprawdę był to morderczy line-up, e, świetny klimat, świetna miejscówka, pyszne żarcie, królewski burger, pozdro i dzięki za wysłuchanie tych paru słów i zapraszam do kolejnych odcinków na kanale. Trzymajcie się, hej!